Hello and welcome aboard the Josie's bus. Get ready for a very uncomfortable ride. It's season 3. Josie's bus has lost again, lost again, lost again. Josie's bus has lost again. What the hell is wrong?
Dzień dobry, serdecznie witam Was bardzo mocno w kolejnym odcinku z kariery FIFA 21 naszą FC Barceloną. Nie chcę, żebyście tracili swój czas na wstęp, dlatego powiem jedno. Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam do oglądania filmu, zostawcie łapkę w górę, mi będzie miło, wy będziecie wiedzieli, jakie są nowości na kanale. No i zapraszam do subskrypcji, bo to zawsze pomaga. Lecimy obecnie po 17 500. I już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania filmu. Miłego oglądania. Cześć widzowie, generalnie chciałem sprawdzić, czy ja tych komentatorów wyłączyłem, bo tak, wyłączyłem komentatorów, udało nam się. I zagraliśmy mecz z Levante i ogólnie wygraliśmy, co można było się spodziewać. Udało mi się wyłączyć komentatorów i no wreszcie są wyłączeni, więc można spokojnie sobie dalej prowadzić karierę. I teraz oczywiście jak zawsze, o Boże, ledwie! Ledwie z Sociedadem. Ale mieliśmy więcej strzałów i celnych. No to bardzo Coutinho, Coutinho. To jest oczko w głowie Barcelony w tej Fifie. Szkoda tylko, że w Fifie. No ale... Sevilla wygrała z Atletico. Co jest? Nie wierzę. Ja... <laughs> Sevilla z Atletico wygrała. O Boże. A ja Atletico nawet lubię. Mój ulubiony klub w Hiszpanii tuż po Barcelonie. O nie, jaki jest skład seniorski pełny? O co chodzi? No to w sumie taki... Nie wybiorę go. Skład seniorski jest pełny? Co chodzi? Dobra, to po... Ty, wy, ludzie. Czekajcie, jak wy tam macie kadra juniorska. Weźcie, nic, <laughs> nie chcecie zwalniać. <laughs> Mam nadzieję, że już skończyłeś. Z kim my teraz gramy mecz? Z Utrechtem. Nie, to jak to przesymulujemy. No, generalnie wygraliśmy u siebie więcej, no ale... Cracovia gra w Lidze Mistrzów! To co jest? W jakiej grupie ona jest? No z Chelsea. A jak było Chelsea, to jeszcze jest Sevilla tam. Dobra, to nie wiem, po co się pytałem. Utrecht jest... Znaczy, trzecie miejsce, no ale ma tyle samo punktów co Kijów, no to... Kijew.
PSG jest na trzecim, o co chodzi w ogóle? United na pierwszym? To FIFA. Klub Brugge, no w sumie dał, nie, to nie jest jakieś takie mega zaskoczenie, choć trochę jest. Sevilla na pierwszym to jest. No dalej to tak nawet normalnie. No tutaj można było się czegoś takiego spodziewać, ale jednak Atalanta, że tak słabo. No. Manchester City, Olympique Marsylia dosyć wysoko, ale w sumie nie zdziwiłbym się, gdyby taka grupa była naprawdę. Real, Inter dosyć nisko, ale patrząc na to, jakie zajęli miejsce naprawdę w grupie, no to nawet dobrze. I tutaj najbardziej wiarygodna grupa, a nie, Lokomotiv Moskwa i Red Bull Salzburg są gdzie indziej, więc no. Przepraszam, że tak ten odcinek wydłużam. O co chodzi? Sugestia w kwestii... Co? Dlaczego Messi nie? Messi to super kapitan, o co wam chodzi? <laughs> Aspas, Suarez, Willock. Znaczy ja czytam teraz ich skład, nie żeby coś. Dobra, jedziemy z Celtą nawet. Jedziemy z Celtą. Celta Vigo. Którzy jesteśmy w tabeli? Znaczy, no pierwsi, tak, ale... Getafe jest czwarte. Gdzie jest Atletico Madryt? Dziewiąte miejsce. Dziewiąte miejsce. Villarreal naprawdę nisko. Myślałem, że szóste to oni będą mieli co najmniej. Valencia, no... Nawet, nawet. O, akurat w przyszły mecz gramy z Valencją, przypadek, nie sądzę. Real i Barcelona naprawdę bardzo dobrze, na plus, ale że Atletico, dziewiąte miejsce. No, nie powiedziałbym, że to dobrze. Dobra, nie, ja nie chcę tego filmu wydłużać, ja zrobię tak, taki fik miku. Bum, jestem cheaterem. Dania. No, Braithwaite'a bym prowadził, ale nie, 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 kolego. Ja przyjmę tylko, jak mi Polska złoży propozycję prowadzenia. Obstawiam na 2-1 dla nas. Nawet <laughs> chyba trochę 0 strzałów mieli, 34, no to deklasacja można powiedzieć. Coutinho to jest naprawdę coś świetnego tutaj. Coutinho to jest naprawdę, nie wiem, no dzik, no tylko tyle chyba można powiedzieć. O, i to będzie właśnie mecz kolejki. Co to Ter Stegen tam mówił? Aha, że on tam dziękuję, że mnie... A, no dobra, dobra, dzięki. Nie, nie, nie ma za co, jestem dobrym menadżerem. <laughs> No to naszym celem ogólnie na tą serię, jak ktoś jeszcze... Serio? Ja myślałem, że my z Juventusem gramy. A to z Kijewem. No, Kijew to jest taki Kijew, no. Też... No, no trudno, żeby nie był, no ale... Chodziło o to, że... Gdzie jest ten nasz kozioł? O, jest i on, polski Messi. Co to są w ogóle za ludzie? Przecież ja żadnego z nich tutaj nie znam, oprócz tego Busquetsa młodego. A jeszcze Trincao znam. I Pedriego. I Piucia. No to nawet nieźle. I Alenę. No to naprawdę dobrze. Nawet nieźle ich pamiętam. Za Rui oczywiście wejdzie. I za... Tym razem za Messiego. Bo Neymar nawet nieźle. No i zaczynamy. Zaczynają. A! Piszcie, jaki obstawiacie wynik w komentarzu. Kurczę, te trybuny będzie trzeba i tak przyciszyć chyba, bo one też są nawet głośne. Ale tylko przyciszyć na szczęście, nie wyłączyć. Więc i tak chyba nie powinni się narzekać, ale na następny film wiemy, co trzeba przyciszyć. Do kozioła podaj. Kozioła. O, co to było? Dobrze! Żółtą... No w sumie żółta to po części jest to dobrze, ale po części jednak dałbym czerwoną. To czwarta minuta. Nie tam miałeś podać! No ja nie wierzę w niego. Ronaldo. Dobrze, dobrze, spokojnie. O, ale dośrodkowanie! Dośrodkowanie dla rywali tak zwane. Serio myślałem, że 8 do 10 to my wygramy. <laughs> Co? Jakie 8 do 10? Chodziło mi o, że 8 do 2. 8 do 10, ja o takim wyniku to ja nigdy nie słyszałem. Uspokójcie się no! Oddajcie piłkę, dajcie strzelić, to i tak Barcelona, załatwimy was czym prędzej czy później, tylko nie, żebyście się nie pogrążali, no bo o to nam chodzi. Dobra, dobra. Dobry gol, ale czy jest taki... Dobra, ja bym lepiej nie umiał strzelić, to to jest dobry. Jejku, Ronaldo by już prawie go sfaulował, ale na szczęście nie. FIFA jest dobra i zrobiła tak, żebym go nie sfaulował. Okej. Okej, faul. Jest i on, polski Messi. No polski Messi to polski Messi, no nie widzicie? Koziol. 2-0, Kozioł i Neymar strzelili. Bardzo ładnie, moim zdaniem, bardzo ładnie. Mecz się rozpoczął po naszej myśli, więc trzeba przyznać, bardzo obiecująco się zaczął.
Co? Kurczę, no. Coś tam mogło być z tego spalonego. Coś tam mogło być. Ale myślę, że to i tak było taki spalony, że gdyby sędzia to puścił, to nikt by nie zauważył. Przecież to FIFA, no to na pewno. Oblak to jest na serio. Nie wiem, czy go zmienić na przyszłe mecze, czy nie. Ale Ronaldo jaki zwód. No nie, dlaczego? Co to było? Dotknął tego? Nie, nie dotknął, dobra. No cóż, zupełnie mu ten strzał nie wyszedł. <laughs> Haha, no, no, no. Co to było, proszę państwa? No ja nie mogę. O nie, obrona, obrona. Nasza jedyna nadzieja to Pique i Pique go zatrzymał bardzo ładnie. Tego się oczekuje. Wyjdź, wyjdź i strzelaj, znaczy dośrodkowuj. Cudowna bramka, taka myślę, że bramka meczu, nawet jak będą, no chyba, żeby jakaś z przewrotki, ale tak to bramka meczu. Bardzo ładna centra. Mogło się podobać, mogło się podobać. 3-0. Myślę, że jeszcze strzelimy z dwie bramki i może oni coś jeszcze strzelą. No, myślę, że jak wygraliśmy wtedy 7-1, no to... No, to był Coutinho, tak wiem, ale <laughs> to nie zmienia faktu, że i tak tamten mecz z Utrechtem, co był w poprzednim odcinku, to po prostu uratował. Ups, ups, ups. Dobrze. Ale to było ładne. Kurczę, ale blisko! Nie no, Ronaldo to ewidentnie tutaj myślę, może zasługiwać nawet na zawodnika meczu. Próbuję tworzyć akcję. Bardzo ładnie Barcelona gra. Zupełnie inaczej rozpoczęli to niż z Utrechtem. Znaczy z Utrechtem wygrali, ale <laughs> wiecie jak to rozpoczęli. Bramka spoza pola karnego. Nie, nawet nie chce mi się przypominać, bo teraz możemy się cieszyć ich grą, która jest teraz. No polski Messi trochę musi się jeszcze podszkolić w wolejach, ale mniej więcej jest dobrze.
<laughs> Coutinho. <laughs> Coutinho. <laughs> Polski Messi. Znaczy to nie jest kozioł, to jest po prostu polski Messi. Muzyki nie wyciszyłem. Ale muzyka to jest tylko kilka sekund, jak się jest przerwa, no to nie powinno to nikogo dziwić. A raczej, nie no, dziwić to może, ale denerwować. Kozioł. Coutinho, czemu to przepuściłeś? Phil Coutinho. Okej, bardzo ładnie przejęcie. Polski Messi leci, leci. A faul? Faul? Nie ma faulu. Spadek formy. Bardzo ładnie wypiąstkował. Nie wiem, dośrodkowywanie się i tak nie opłaca, ale to zrobię. Skoro się wtedy nie opłacało, to po co by się teraz miało opłacić? No był spalony, no nie widziałem. Nie było? Czy ja nie wiem, co to jest spalony? No to w tej połowie to bramkarz to jest po prostu coś niewiarygodnego. Okej. Dobra, dobra. Ileż było słupków tutaj? Chyba dwa. Dajesz? Ach, cudowne to było moim zdaniem. Podaj! Dobrze! Ronaldo to i tak dzisiaj zawodnik meczu. Czy tak, czy siak, czy strzelił tylko dwie bramki, czy tam jedną nawet. To jest zawodnikiem meczu. Pique. Pique to nie miał być taki wolej. To nie miał być taki wolej. To nie miał być taki wolej. To było po prostu przyjął i strzelił, ale to było strzał jakby podanie flakiem. Dobra. Jeszcze bieg. Oczywiście już sytuacja uratowana. Oblak nawet nie musiał się starać. W ogóle nie wiedzieli piłkarze Barcelony, o co chodzi. W sumie słusznie, bo nawet myślę, że piłkarze Dynama Kijów nie wiedzieli, o co chodzi. No i tworzyli akcję na siłę. Czemu tak dziwnie komentuję ten mecz? To dlatego, że... To był strzał? To był strzał? To chyba strzał do rywala. Ale na szczęście to zaraz poprawimy. Strzelimy jeszcze jedną bramkę. Nie jestem pewien tego, ale może strzelimy. Chcę jakoś komentować ten mecz, dlatego tak... Ale mi to nie wychodzi. Chcę jakoś to komentować, bo nie ma komentatorów, ale mi to jakoś nie wychodzi. Ja tego dotknąłem, no nie, no serio. Czy to ten? Ktoś inny tego dotknął, chyba Sergi Roberto. No, o, dobrze, dobrze. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Uspokójcie się, uspokójcie się, dobrze. Coutinho niestety nie strzelił. Jak ten bramkarz to broni? Ja myślałem, że to wpadnie. Serio, myślałem, że to wpadnie. Znaczy nie to, tylko to jeszcze jak to tak leciało i spadło. Myślałem, że to wpadnie, na serio. Możecie sobie mówić, że jestem człowiekiem, który ma za duże ambicje, ale to... Strzelaj! No, zapomniałem. Ty jesteś pomocnikiem. Tego Pjanicia będzie trzeba wymienić, bo tutaj też widzę, że nie daje z siebie. Znaczy, może i daje te 100%, ale jakoś nie o takie 100% mi chodziło. Strzeliliśmy jeszcze jedną bramkę, cudownie. Ale to nie zmienia faktu, że i tak myślę, że Messi by sobie mógł wejść za Coutinho. Bo Coutinho jest dzisiaj nieskuteczny. To Suarez akurat będzie sobie. To Neymar ma już dwie bramki. Ojejku, no to był faul? No coś tam było. Uspokójcie się. Kurczę. Jeszcze ładnie unikają tych ślizgów. Dobrze. Ups! Ups, kozioł, kozioł, kozioł. Koziol, przepraszam, koziol. No nie, nie, nie idź tam, dzięki. 4-0. Dobra, cieszcie się, cieszcie, spoko. Moim zdaniem mecz bardzo dobry, ale trochę będzie trzeba popracować nad wolejami. Bo woleje. To tutaj widzę, że nasz polski Messi... Obrońca tak obrońca, ale nasz polski Messi trochę nie potrafi. Getafe na trzecim miejscu. <laughs> Co jeszcze powiecie mi, że mają w planach wygrać La Liga i Elche na szóstym. Nie wiem, to jakiś chyba nowy inwestor przyszedł, jakiś bogaty, bo widzę, że tutaj coś się odwala. <laughs> 3-0. Frenkie de Jong strzelił dwie bramki. No szkoda, że już tam nie potrafi załadować. No dobra, nie narzekajmy, bo i tak wygraliśmy. Jeszcze myślę, że jedna symulacja i będziemy kończyć film.
Getafe w sumie bardzo życzyłem im powodzenia, bo byli na trzecim miejscu, ale już są na czwartym. <laughs> Jak tam Atletico, czy spadło, czy może wzrosło? Nie, dalej jest na 9. miejscu. Ale w ogóle punktów nie zyskali, czyli ciągle tracą. Co jest w strefie spadkowej, no w sumie takie pewniaki. Choć Deportivo Alaves, Cadiz, no coś tam, no może. Jak pytacie się, co robię, to chciałbym wymienić naszego polskiego Messiego za Araujo i żeby sobie po prostu nawet na ławce był. To i tak jest polski Messi, pamiętajcie. Naprawdę, jeśli chodzi o młodych zawodników, to ma overall dobry. Dobra, ja nie chcę przedłużać tego filmu, dajcie, to przecież z Kadyksem, <laughs> przepraszam, Kadyzem, Kadyks to jest miasto. To stawiam na remis. <laughs> O Boże, może trochę przecenione, ale stawiam na remis, stawiam na remis. Tak myślę, że 1-1. Jeszcze oni strzelą z karnego, no ale stawiam na remis. Kurczę! O Boże! No przeliczyłem się z tym remisem, ale to chyba nie w tą stronę powędrowało zwycięstwo. A Real chociaż przegrał? Bo jeśli Real przegrał, to jesteśmy uratowani. Jeśli wygrał, to jesteśmy w ciemnym punkcie, <laughs> tak zwanym. Proszę powiedzcie mi, że przegrał. On nie może być liderem La Liga. Nie! Wygrał! Kurczę, no to wiemy, co będziemy robili w kolejnym odcinku, widzowie, wiemy. Atletico skoczyło na 7. miejsce. Ciekawe. No, ale mecz z Juventusem dopiero w przyszłym odcinku. No więc dziękuję za oglądanie filmu. Naprawdę miło się komentowało. <laughs> Dziękuję, że oglądaliście film. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. To mi będzie miło w sumie, a wy będziecie wiedzieli o nowościach na kanale, jakie się pojawiają. No i do widzenia, miłego dnia, pamiętajcie, by się uśmiechać i po prostu pa!